Kotu bardzo szybko grozi odwodnienie. Dlaczego tak jest? Dlatego, że kot jest zwierzęciem małym. Im ktoś jest mniejszy, tym się łatwiej odwadnia i szybciej się odwadnia, więc absolutnie pędzimy do lekarza, jeżeli są i wymioty, i biegunka.
Tym szybciej się odwodni.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Dzień dobry.
Dzień dobry. Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska Zwierzę Ci się w poradniku.
I najpierw chcemy bardzo podziękować naszym patronom, bo dzięki Wam byliśmy na wycieczce i wszystko zobaczycie. I prosimy o więcej. No i wszystkim, ty, wszystkim tym, którzy nas lubią, subskrybują i tak dalej, i tak dalej. I w związku z tym właśnie, że Wam dziękujemy, to chcemy odpowiadać na wszystkie pytania. Dostałam bardzo wiele pytań, dlaczego my ciągle mówimy o psach, co nie jest do, tak do końca prawdą.
Nie jest prawdą, nie, nie zgodzę się.
I szczególnie dlaczego, co robić, jak kot ma biegunkę? Jak myślisz, co robić, jak kot ma biegunkę?
Przede wszystkim przestać go karmić.
Przede wszystkim pójść do lekarza, prawda?
No tak, ale właśnie biegunka, bo trzeba jeszcze, może y, mówiłyśmy, ale jeszcze można powtórzyć, dlatego że nie wszyscy oglądają wszystkie odcinki.
Nie, no tak, ale myśmy już to mówiły pięćset razy. A no tak. Co to jest biegunka?
Czym się różni biegunka od y, rozwolnienia?
Od, od, od rzadkiego wypróżnienia, mówiąc na, naj, najprościej.
Tak.
Biegunka to się biega, czyli to jest bardzo często, często i na rzadko. Natomiast jeżeli komuś, jeżeli kotu, psu, człowiekowi zdarzy się jednorazowe, rzadkie wypróżnienie, to nie ma powodu do niepokoju. Jeżeli to jest
A wręcz przeciwnie, bo to jest pozbycie się tego, co niedobre w organizmie.
tego, czego organizm nie chce, przewód pokarmowy powiedział, a fe, tego nie będę chciał, buch, wywalam to i, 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 jest, i jest z głowy.
I się oczyścił.
Natomiast jeżeli coś takiego się powtarza, to już to jest choroba. Jest to objaw choroby. Biegunka nie jest chorobą, tylko jest objawem jakiejś choroby. Yy, przyczyn biegunki może być bardzo dużo. Najczęstszą przyczyną biegunki u kotów jest to, że po prostu zjadły coś, co, czego nie powinny. To jest tak samo jak u nas czy u psów. Jeżeli zjemy coś, do czego nasz organizm jest nieprzy, nieprzyzwyczajony, coś jest bardzo tłuste, ciężkie, to może się to tak skończyć niestety, że nasz organizm zareaguje niedobrze, no i będzie dzień, jeden, półtora dnia. Na to jest cała rzecza, rzesza leków furanowych, które można podawać, ale tutaj trzeba nie robić tego na zasadzie goździkowej. Nie wszyscy pamiętają, ale, ale tak jest.
Można do tego wrócić, wszystko jest w internecie.
Goździkowa mówiła, że jak dostała coś Coś takiego, taki lek od bólu głowy, to ją wreszcie głowa przestała boleć.
Tak, ale poradzi, pójść do lekarza weterynarii, jeżeli na przykład cały dzień kot robi rzadką kupę i robi ją kilka, kilka razy w ciągu dnia. Jeżeli do tego dołączają się wymioty, to pędzimy do gabinetu, bo to jest, może być to objaw też zatrucia, ale poważnego zatrucia i kotu bardzo szybko grozi odwodnienie.
Mhm.
Dlaczego tak jest? Dlatego, że kot jest zwierzęciem małym. Im ktoś jest mniejszy, tym się łatwiej odwadnia i szybciej się odwadnia, więc absolutnie pędzimy do lekarza, jeżeli są i wymioty, i biegunka.
Tym szybciej się odwodni.
Wymioty i biegunka niestety u kotów mogą być objawem panleukopenii, bardzo ciężkiej wirusowej choroby powodowanej przez parwowirus, bardzo odporny na, na, na środowisko i dlatego, mimo tego, że wszyscy na mnie, znaczy nie wszyscy, drobna część, przepraszam, drobna część naszych widzów ma do mnie pretensje, że ja popieram szczepienia. Proszę Państwa, gdyby nie szczepienia, panleukopenia panowałaby tak jak kiedyś i w momencie, kiedy w jakieś środowisko kocie wszedł wirus panleukopenii, prawie wszystkie koty legły jako ofiary parwowirusa.
Wyciął je w pień, tak.
Więc dlatego musimy szczepić koty przeciw parwowirozie, czyli panleukopenii i jej objawami jest i biegunka, i wymioty, ale mam nadzieję, że żadne, u żadnego z waszych kotów to się nie wydarzy.
Ale się wydarza coś równie powszechnego. Ja tu od razu wtrącę, że myśmy mówiły już o tym, ale trzeba powtórzyć, bo ty narrację przełożyłaś na psy. A sprawa związana z biegunką, ale z apetytem z kolei, dotyczy tak samo kotów, jak i psów.
Oczywiście, a więc bardzo dziękuję Ci, że mi to przypomniałaś, bo już mi umknęło. Najczęściej, kiedy jest jakaś niestrawność, ustaje apetyt.
Mhm.
I zwierzę samo nie chce jeść. Yy, może się tak zdarzyć, że mimo tej biegunki zwierzę ma ochotę jeść. Wtedy naj, to, naj, to może być szczególnie u psów nie, zewnątrzwydzielnicza niewydolność trzustki.
Ogromną ochotę często.
O tym już też mówiłyśmy, ale to w innym odcinku.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o koty, ten kot rzeczywiście no, ma biegunkę, biega do tej kuwety i widać, że bo na przykład nie, nie, bardzo źle znosi mleko krowie, najadł się krowiego, napił się krowe, krowiego mleka i dostał takiej biegunki, to przede wszystkim co robimy? Odstawiamy krowie mleko i nie dajemy go więcej, jeżeli tak kot reaguje. Natomiast jeżeli nie wiemy, po czym to się stało, staramy się wstrzymać karmienie kota, na, choć na króciutko. Z kotem nie jest tak łatwo jak z psem. Kot nie może głodować, o tym też trzeba pamiętać. Dlaczego nie może głodować, może od razu powiemy. Niestety głodówka u kotów może, nie musi, ale może prowadzić do stłuszczenia wątroby. To no, bardzo niebezpieczna sprawa.
Więc dlatego to tak dziwnie tutaj głodówka, a tu stłuszczenie wątroby, ale, ale do, ta wątroba przestaje być wydolna, bez wątroby nie da się żyć.
Właśnie.
Więc staramy się dawać, jeżeli już tak jest i kot jest głodny, no to jakieś chude gotowane mięso mu wtedy dać, coś takiego, nie, nie puszki, nie, nie sucha karma, ale, ale jakieś naturalne właśnie, tylko broń Boże rosoły, żadnych rosołów. I to jest bardzo ważna rzecz jeszcze, proszę Państwa. Rosołki nie są lekarstwem na chory żołądek czy jelita.
Czy na przeziębienie, czy na grypę.
Czy na przeziem, na nic nie są lekarstwem. Wywary mięsno-kostne są bardzo niezdrowe. To jest doskonałe podłoże d- dla bakterii. Na czym?
Wykorzystywane zresztą w laboratoriach.
W lab- no właśnie, w laboratoriach bakterie hoduje się na bulionie, bo one bardzo to lubią. Więc jeżeli my jeszcze do tego chorego żołądka i do tych jelit wlejemy tego rosołku, to te bakterie się cieszą.
No to będziemy mieć szalkę Petriego w brzuchu, tak.
<laughs> Tak, te bakterie się cieszą bardzo. Więc tego nie róbmy. Ja w ogóle uważam, że jeżeli rzadka kupa, mówiąc najprościej, ciągnie się cały dzień, to trzeba iść do lekarza. To nie robić tego domowym sumptem. Dlaczego? To jest bardzo ważne. Nie wszystkie leki, proszę Państwa, które skutkują u ludzi, skutkują u zwierząt w taki sam sposób, bo mogą skutkować ciężkim zatruciem. I trzeba o tym pamiętać, że są leki dla zwierząt. Niektóre oczywiście są takie same, ale jest sporo leków, które pomagają zwierzę-, pomagają ludziom, a szkodzą zwierzętom. Więc nie przenośmy swoich yy, terapii na naszych podopiecznych,
Tymczasem ciężko, ale teraz jest ogromna moda na węgiel.
bo to wraca tak. Znaczy węgiel jest świetny, bo węgiel absorbuje wszystko i ten węgiel był kiedyś używany przy biegunkach.
Tak. Mhm. Jeszcze jak ja byłam dzieckiem, to węgiel to był numer jeden.
Tak, węgiel. Ale w czym tkwi tajemnica? Żeby węgiel poskutkował, trzeba najpierw dać węgiel, a potem dać na przeczyszczenie.
Tak.
Dlaczego? Bo węgiel absorbuje wszystko z naszego przewodu pokarmowego. Tutaj przyszedł jakiś mały węgielek.
Węgielek to króliczek.
Yy, I, i, i on jakiś czas to w sobie trzyma, a potem wypuszcza.
Mhm.
Więc trzeba się go jakoś pozbyć. I o tym nikt...
A po węglu ciężko bez środków przeczyszczających.
Właśnie o to chodzi. W związku z czym ja nie polecam węgla. Tak jak powiedziałam, furanowe leki są bardzo skuteczne na, na różne bakterie, które robią krzywdę w przewodzie pokarmowym, bo najczęściej są to bakteryjne historie. Nie możemy zapomnieć, że biegunka u kota może wynikać z idiopatycznego zapalenia jelit, które w tej chwili bardzo często dokucza, dokucza kotom.
Występuje. A skąd się bierze?
A właśnie, jak ty myślisz? Skąd to się bierze? Idiopatyczne zapalenie jelit u kotów.
Ze złej diety.
A no właśnie. Zła dieta, brak ruchu yy, yy, i, i cóż, yy, nie oszukujmy się, jak mówiłam już wielokrotnie, jestem zwolenniczką podawania kotów, kotom suchej karmy, yy, bo to jest to jedzenie, które się nie psuje, a kot pojada dwadzieścia trzy razy dziennie, ale oprócz tego jak najwięcej pokarmu naturalnego, tak żeby ten kot miał bardzo urozmaiconą dietę, żeby to było dojadanie, a nie jedzenie.
Hmm, czyli zamknięcie, często na małej powierzchni.
Dojadanie, jak jest głodny, zawsze może podejść i sobie chrupnąć parę ziarenek. Konsekwentnie, znaczy to, to, to idiopatyczne zapalenie jelit, czyli idiopatyczne, czyli niewiadomego, niewiadomej przyczyny, rozpoczęło się, stało się swego rodzaju epidemią pośród kotów, odkąd nastały gotowe karmy dla, dla kotów i jest bardzo dużo kotów, które jedzą tylko to, nic innego. Zresztą twój kot był tak wychowany,
Tak, że je i tak się dziwię, że nauczył się jeść mokrą karmę, bo całe życie dotychczasowe, zanim do nas trafił, jadł tylko suchą.
więc właśnie to i to niestety skutkuje potem, nie u wszystkich kotów, ale, ale u bardzo wielu kotów, on ma ruch, pamiętaj, on ma ruch.
No, na szczęście on jest okazem zdrowia, tfu, tfu, odpukać. Tak.
Bardzo wiele kotów siedzi w zamknięciu i to się dzieje. I wtedy leczenie jest długotrwałe. Niestety przy tego typu stanach zapalnych przewodu pokarmowego jelit, śluzówka tych jelit grubieje, ona się w ogóle robi nie, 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 nieprawidłowa, nie taka jak być powinna i to są nawracające biegunki. Bywa, że na, na zmianę z zaparciami. W gruncie rzeczy, w przypadku kota, jeżeli to jest jakieś tylko podtrucie, to lepiej, żeby to była biegunka niż skłonność do zaparć.
Mhm.
Dlatego, że u kotów y, ciągłe zaparcia mogą prowadzić do takiego bardzo ciężkiego schorzenia, które nazywa się okrężnica olbrzymia. To się leczy tylko i wyłącznie chirurgicznie, usuwając ten odcinek jelita zwany okrężnicą, bo tego nie ma się, tego, to się robi po prostu taki kamień, wielki kamień kałowy, który jest odlewem od środka y, y, okrężnicy i to, to jest bardzo niebezpieczne, od tego można umrzeć. Operacyjnie to się usuwa, to jest bardzo poważna operacja, wcale nie miła ani dla kota, ani dla operatora. Więc dbajmy o to, żeby nasze koty miały jak najbardziej urozmaicone jedzenie i ruch. I dlatego, proszę Państwa, sam kot w domu to bardzo smutne, tego nie robi się kotu.
Mhm.
Dwa koty, chociaż dwa koty. No i jeżeli nie, nie wychodzą w ogóle, mieszkają w bloku, nie mają ogródka, nie mają dużego tarasu, który jest jakoś tam zabezpieczony, gdzie mogą powychodzić, to dużo jakichś zabawek, dużo atrakcji, tak żeby te koty, pamiętajmy, że koty tak jak dzieci też się nudzą. I to mieć trochę, wymieniać zabawki, nie trzeba kupować nowych, tylko jak się ma zestaw, to po prostu niech będzie jedna czy dwie takie, a potem i każda będzie nowa, jak będzie, <laughs> będzie się wymieniało.
Tak, więc warto zabawki wymieniać. Zdąży się o niej zapomnieć, tak.
I trzeba takiemu kotu poświęcać po prostu więcej czasu. A tak jak wspomniałyśmy na początku, jeżeli cały dzień kot biega do kuwety i, i robi po troszku rzadkiej kupy, nie zwlekajmy. Pójdźmy do lekarza weterynarii, bo on od tego jest. Dziękujemy bardzo. <laughs>
Nie.